Uczestnicy rajdu Monte Carlo pokonali już 15 odcinków specjalnych. Kalle Rovanperä, pilotowany przez Jonne Halttunena, wciąż zmaga się z wieloma trudnościami. Dwukrotny mistrz świata przyznaje, że brakuje mu tempa i nie wie, co może jeszcze poprawić. To kolejny dzień dla Fina, po którym był daleki od zadowolenia. Załoga Toyoty zajmuje piąte miejsce w klasyfikacji generalnej. Po wcześniejszych problemach z ustawieniami samochodu Ott Tanak i Martin Järveoja mieli znakomite sobotnie popołudnie. Estoński duet wreszcie złapał zadowalający ich rytm. Wygrali wszystkie trzy odcinki popołudniowej pętli i są w grze o podium. Świetne tempo utrzymują Adrien Fourmaux i Alexandre Coria, aczkolwiek na koniec soboty spadli z drugiego miejsca na trzecią pozycję. Nad kolegami z Hyundai'a, Tanakiem i Järveoją mają zaledwie 2,5 sekundy przewagi. Mimo trudnych warunków i drobnych problemów z wyczuciem auta, Francuz jest bardzo pozytywnie nastawiony. Elfyn Evans i Scott Martin na koniec drugiego etapu wrócili na pozycję wiceliderów. Kierowca Toyoty zapewnia, że czuje się pewnie w walce o podium i wie, co robić w takich sytuacjach, gdy zapas nad rywalami jest nieduży. Prowadzenie w domowym rajdzie utrzymują Sebastien Ogier i Vincent Landais. Francuzi czują na plecach oddech rywali. Jeszcze wiele może się wydarzyć w niedzielę. Ośmiokrotny mistrz świata przyznaje, że ostatni etap zapowiada się interesująco.